Witaj dzisiaj o tym, jak zatargłem z policją. E, ponieważ w sumie, no nie wiem, nigdy, nigdy problemów nie, nie sprawiałem, ale czasami problemy przychodziły do mnie. I to jest właśnie jedna z tych sytuacji, kiedy właśnie problemy do mnie przy, przyszły bez jakiegoś większego problemu. Taka króciutka historia, bo w sumie ktoś ostatnio pisał do mnie, żebym zrobił właśnie takie historie z moich takich czasów szkolnych, e, gimbusiarskich, przedgimbusiarskich, whatever. No więc e, w sumie sobie takie coś zrobimy. Więc sobie normalnie, nic mi tam nie było, nie sprawiałem problemów, nigdy się nie biłem, bo zawsze się ludzie za mnie bili. <laughs> No i taka sprawa jest, że jak się ode mnie ze szkoły wracało, to była, to było takie przejście przez ulicę, nie że, nie że tam były światła, tam nie było świateł, ale no światła były powiedzmy z dobre sto dwieście metrów dalej, więc um, w sumie chyba gdzieś tam w prawie drogowym pisze, że można przez, e, brać skróty przez drogę, jeżeli światła są dalej niż pięćdziesiąt metrów, jakoś tak to było. A więc e, w tym przypadku światła były dalej niż pięćdziesiąt metrów i tam każdy przechodzi, bo tam była taka nawet ścieżka wydeptana już w trawie, czyli to po prostu mówi za siebie, ile ludzi tam tak naprawdę korzystało z tej ścieżki. Um, no i to była po prostu taka ścieżka, że się przechodziło przed, przed światłami, przez ulicę. A wiadomo, zawsze się patrzyło, lewa, prawa, jak uczyli w szkole, żeby, czy nic nas nie przejedzie. No i, no i nic tam nie było tym razem, tak? No bo nie, nie wiem, czy wiecie, ale był taki czas w Polsce, kiedy policjanci dosłownie za każdym rogiem czekali na was i sprawdzali wam, nie wiem, <laughs> pro, procent napięcia pasów, nie wiem, do, dokładnie ilość ciśnienia, znaczy no, ciśnienie w oponach. Jeżeli tam, nie wiem, o jedną dziesiątą spadło, to już tam nie, nie, to będzie mandacik. No więc ja sobie wracam, to było gdzieś tam w podstawówce, nie wiem, nawet trzecia klasa, czwarta podstawówki, jakoś tak. Ja sobie wracam, szczęśliwy, mówię, zaraz pogram w Metina czy w jakieś inne e, czołowe tutaj, e, no hity salonowe, które wtedy były. A więc ja sobie wracam, nagle chcę przejść przez e, ulicę, a tu nie, stój, stój, co tam, ja mówię, odwracam się, ale co to jest, a on tam stój, stój, już macha, już leci z dala, tam stój, stój, już tak macha ręką, jakby był nie wiadomo jakimś przestępcą, nie? Um, no bo obróciłem się lewo, prawo, patrzę, nic nie ma, no to przechodzę przez te skróty, co nie? No bo jak nic nie ma, no to po co będę szedł na światła, jeszcze na światłach poczekam z dwie minuty, jak mogę tutaj przejść i później poczekam sobie na światłach e, te dwie minuty na tym takim głównym skrzyżowaniu, nie? No tam, tam akurat trzeba poczekać, no bo nie ma jak, co nie? Um, no chyba, żeby nikt nie jechał, ale tam akurat zawsze ktoś jechał, no bo to była taka droga akurat um, gdzieś tam z Legnicy do Legnicy i to tak w sumie taka przelotowa, więc zawsze ktoś tam był. No i ten policjant leci, stój, stój, co ty robisz? Ja mówię, no co zrobię, no przechodzę, idę do domu, nie? No jak idziesz do domu, a nie widzisz, gdzie są światła? Ja mówię, no widzę, to tam z przodu. No co ty tu robisz? Ja mówię, no przechodzę, no każdy tu przychodzi. Ja mówię, jak każdy tu przychodzi? Ja mówię, no nie widzi pan tutaj wydeptane, że to chyba każdy tu chodzi. Przecież jak pan mieszka w Głogowie, to wiedział pan, o co chodzi. No, no to, to nie wolno przechodzić. Ja mówię, jak to nie wolno przechodzić?
Przecież każdy tu przechodzi, nic nie tego, a poza tym popatrzyłem się lewo, prawo, nic tu nie ma. A on do mnie, no wiesz, ale to tak nie wolno. Ja mówię, no dobra, no spoko, to już tak nie będę. I w sumie to było chyba, to, to było chyba jedne z pierwszych kłamstw w moim życiu. Tak chyba tak nie będę, bo do końca podstawówki przechodziłem tam. Później gimnazjum już było z drugiej strony, więc nie musiałem tam przechodzić. Więc rekt. No i, i on tam, no, no dobra, no to możesz iść. No więc sobie poszedłem. <laughs> I to było w sumie strasznie śmieszne, mówię, bo tak leciał do mnie, jakbym był jakimś super przestępcą, jak mamy jakiś, nie wiem, złodziei, którzy ukradli, nie wiem co, jakieś kurde dwa kilo złota, no dobra, dwa kilo złota, to no może być dwa kilo złota w sumie. Ukradli dwa kilo złota i to pewnie by tak nie poleciał, nie? Bo by mu się nie chciało, bo jeszcze by musiał papiery spisywać, jak miał dzieciaka na, na tam na skrócie zatrzymać, to już lecimy, stary. Będziemy się bawili w W jedenaście, powiedziałem, puść ją. No i to taka historia w sumie. I jeszcze jedna śmieszna część tej historii jest taka, że ten skrót był zaraz koło szpitala. Więc nawet jeżeli był na tyle głupi, żeby coś mnie przyjechało, to jestem po prostu pewien, że nic by mi się nie stało. Ponieważ dosłownie zaraz obok jest e, główny szpital. <laughs> Znaczy najpierw jest przychodnia, a później jest główny szpital. Więc no na pewno by mi się nic nie stało. Nawet jeżeli bym miał, nie wiem, jakieś śmiertelne obrażenia, miałbym się wykrwawić, to bym się nie wykrwawił, nie ma takiej opcji. E, więc um, to taka historia. Chociaż w sumie nie wiem, jaką mam krw- grupę krwi. Musiałem się dowiedzieć. Fail, co? Może mam jakąś taką rzadką, której się nie da nigdzie znaleźć. Fail, no nieważne. Um, ale to była taka krótka historia z moich ja, młodych dni, kiedy byłem gangsterem. Jeszcze jest jedna historia właśnie z tego skrzyżowania, ale ona na później, bo trzeba zgarnąć dwa razy hajs za wyświetlenie. Um, więc to tak na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i cześć!